Cześć. Przepiękny dzień. A dlaczego on jest piękny? Ponieważ ja go robię dla siebie pięknym. Ja czynię go pięknym. Ja go ozdabiam, ja idę do koleżanki, odwiedzam ją, ma dwójkę dzieci, ma dla, mam dla nich troszkę tutaj prezentów oraz dzielenia się czymś, czym ja już się nie bawię, a one myślę, że się ucieszą. Chciałam dodać, nadmienić, że w poprzednim odcinku, w jednym z poprzednim, wspomniałam, na jakim poziomie byłam rozwoju, kiedy mieszkałam w Polsce. Ale to wcale nie znaczy, że chciałam powiedzieć, że Polska to jest coś niedobrego. W każdym kraju większość ludzi jest głupich. W każdym, w każdysieńkim kraju. W Kanadzie nawet w niektórych zakre- zakresach ludzie są bardziej infantylni. Oni są po prostu, nie pozwalają im często w tym systemie wybić się ponad poziom tak naprawdę przedszkola. Kiedy na imprezach firmowych skaczą mężczyźni czterdziestoletni w strojach pizzy, z nadwagą, bez zdrowia, bez szczęścia, z myśleniem przedszkolaka. Tak działa Matrix. Matrix jest bezwzględny. Matrix jest bezlitosny. To jest takie osiedle. Mieszkają tutaj ludzie. Matrix jest bezlitosny. Matrix kanadyjski jest Matrixem nieszkodliwym. Ludzie są jak dzieci, nieszczęśliwi i um, wszystko jest bardzo uproszczone, minimalistyczne. W Polsce na przykład, kiedy byłam na imprezach targowych, menedżerowie zachowywali się jak nastolatkowie. Menedżerowie średniego poziomu sprzedaży e, zachowywali się często jak, po prostu jak nastolatkowie, którzy sobie szukali, co by tu poruchać na imprezie targowej. Troszkę wyższy poziom niż w Matrixie obecnym tutaj, gdzie jestem teraz, ale mimo wszystko nie zapominajmy, że każdy kraj trzyma większość ludzi w, w jakimś zakresie, w jakimś zakresie rozwoju, poza który ta większość ludzi nie wykracza i po prostu swoim, swoją obecnością tworzy statystykę. Swoją obecnością po prostu jest, po prostu płaci podatki i po prostu jest, po prostu istnieje. W Stanach z kolei Matrix jest agresywny. Dobrze działa prawo, ale też bardzo jest agresywnie. W Kanadzie dobrze działa prawo i jest spokojnie, jest pokojowo. No kosztem wszystko, kosztem ludzi, kosztem ich szczęścia, Kiedy się mówi każdemu, w każdemu kraju, w każdym kraju, że masz się zadowolić mniejszym, że jesteś nikim, że trzeba się zawsze poświęcać. Kiedy młody człowiek nie może się nacieszyć młodością, bo mu na to nie pozwalają. A starszy człowiek już czeka, <laughs> już zmęczony tą podróżą, kiedy go każdy, kto tylko może, wyssał. A taki starszy człowiek już szykuje się do oglądania i wąchania kwiatków od innej strony, jak to mówił mój stuletni, dobry znajomy, uczestnik Powstania Warszawskiego, którego poznałam w moim mieście, w którym teraz mieszkam. Kuba zadał pytanie, czy to jest okej, że on dużo planuje. Tak, Kuba, jeżeli dużo planujesz, to znaczy, że szanujesz swoje życie. To znaczy, że w większym stopniu niż ktoś, kto nic nie planuje, wziąłeś nad nim kontrolę. W jakim stopniu postanowiłeś, że wiesz, czego ty chcesz. Czyli to jest bardzo dobre. Czy dobre, że masz wyrzuty sumienia wtedy, kiedy nie wyrabiasz się z planem? Też zajebiście, bardzo dobrze. To znaczy, że w środku ciebie coś wie, jakie jest tempo. Coś wie, że masz osiągnąć już więcej w tym momencie swojego życia. Coś jest, to cię pogania. To jest bardzo dobrze, że czujesz odpowiedzialność, żeby to życie nie strwonić, żeby to życie nie przyjebać, żeby to życie znów nie spędzić w charakterze baterii dla właść-, władzy, e, mających nad nami. Więc tak, moja odpowiedź to jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Popycha ciebie coś do przodu, do rozwoju. A co to może być? To może być twoje wyższe ja, które rozpisało. Więc do przodu popycha wyższe ja, które rozpisało przed wcieleniem, co masz w tym życiu robić, osiągać, próbować. Jeżeli masz często déjà vu, déjà vu, to właśnie jest sygnał, że maksymalnie blisko, e, jesteś z tą, z tym scenariuszem, który był nakreślony jako twój scenariusz, przez który masz przejść w tym wcieleniu. Więc to jest bardzo, bardzo dobrze. Zjawiska déjà vu to są jak potwierdzacze, to są znaki do nieba, jeżeli chcesz, które potwierdzają, że idziesz właściwą drogą. Więc jeżeli masz częste déjà vu, to gratuluję. To jest bardzo dobrze. Co tu jeszcze dodać? Życie jest piękne, dzień jest piękny. Dlaczego? Bo ja go sobie takim robię. Bo ja sobie kręcę swój film, swoje życie. I bo ja czuję odpowiedzialność, tak jak Jakub, ja czuję odpowiedzialność przed sobą, przed swoim wcieleniem, przed moją mamą, która musiała to dziecko wynosić i urodzić, przed ludźmi, którzy mi coś dali, we mnie zainwestowali. Jestem odpowiedzialna, nie mogę strwonić tego życia.
Poza tym podoba mi się moje obecne wcielenie, jak wyglądam, moje ciało, moje podejście, moje zrozumienie, jak się czuję, mi się, mi się to wszystko bardzo się podoba, więc ja bardzo to cenię sobie jako największy skarb. Już prawie przyszłam do mojej koleżanki, ale dzień nadal piękny i dlatego jeszcze kilka chwil chcę się z tobą podzielić swoim szczęściem. No widzisz, dzień wspaniały, dzień super. A ludzie siedzą po domach, ludzie nie wiem, co oni robią. Podłączeni jak w filmie o klonach. Oraz nie mogący zatrzymać wewnętrzny dialog, który nigdy przenigdy nie ustaje. Kiedy wewnątrz ciebie cały czas coś napierdala, cały czas coś gada, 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 gada. Tak jak mówiłam w poprzednim wideo. Największym źródłem, najbardziej potężnym powodem wszystkich zmartwień, żali oraz niekończącej się jakiejś takiej um, dramatycznej epopei, w której spędza się cenne minuty swojego życia. Powodem tego najczęściej jest myśl, jedna myśl, że coś, ktoś jest mi winien. Jedna myśl, jak oni mogli tak ze mną postąpić? Jakżeż ktoś tam kiedyś pośmiał tak ze mną postąpić. Jeśli tą jedną myśl odrzucić i zrozumieć, że nikt nie jest nikomu nic winien, a każdy usiłuje maksymalnie się urwać jakoś tego szczęścia, zrealizować się, no chociaż troszeczkę tego szczęścia zaznać, to człowiek przestaje siedzieć w swojej głowie oraz uważać, że ktoś mu jest coś winien, uważać, że ha, że można było więcej urwać. Można było więcej urwać komuś. <laughs> Też przecież problem. Kiedy człowiek nie może znaleźć nic lepszego, mózg wraca do przeszłości i zasmuca myślą, że kurde, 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 miałem to, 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 a już nigdy nie będę mieć. Zamiast patrzeć w przyszłość i myśleć, jak osiągnąć to, co chcesz, mózg prowadzi do przeszłości i zmartwień, że coś miałeś, ale już tego nie masz. Bądź uważny. Staraj się być szczęśliwy. Pamiętaj. Staraj się być szczęśliwy z wszystkich sił. Wszystko zaczyna się z głowy, ze świadomości. Co wałkujesz tam w swojej głowie przez większość czasu? Co w twojej głowie siedzi? Kto kieruje twoją głową? Kto jest gospodarzem twoich myśli i stanów emocjonalnych? Jak spędzasz każdą minutę swego życia?
Trzeba przerwać błędne koło powtarzania nieefektywnych zachowań, podejść i myśli. Leżę sobie tu <laughs> pracownicz, pracownicy, pracowniczkowie na słoneczku, sobie tutaj, nie wiem, gapią się w telefony, tak jak wszyscy. <laughs> Śmieszne. Myślę, że rzadko kiedyś ktoś na tym osiedlu coś kręci. O, tutaj jest zaiście matrixowo. Tak jak ma być. Tak jak najlepiej dla systemu. Rodzinki w domeczkach, cisza, spokój, każdy gra swoją rolę, ale każdy się czuje jak lalka plastikowa i nieszczęśliwa. Taki schemat. Podoba Ci się ten schemat? Do przodu. Mi jakoś szczerze powiedziawszy nie bardzo.